W ramach polepszenia stanu zdrowia i zapobiegania takim problemom jak nadciśnienie, miażdżyca, zawały serca, udary, arytmia, dławica piersiowa. W poprzednich filmach rozmawialiśmy o przywróceniu zdrowia mózgu za pomocą codziennego używania sprzętu Moxi, o tym, jak sprzęt Moxi pozwala utrzymać naczynia czyste, bez miażdżycy lub przyczynić się do ich oczyszczenia. Kolejną kwestią rozwiązania tych problemów i innych to kwestia jakości krwi. Kwestię krwi badał słynny naukowiec dwudziestego wieku Aleksander Czyżewski w latach trzydziestych czterdziestych dwudziestego wieku. Mianowicie Czyżewski wyjaśnił, że najważniejszym parametrem jakości krwi jest lepkość, czyli płynność. Gdy mówi o lepkości, to jej znaczenie jest znane dosłownie każdemu. Jeśli powiem, że zwiększona lepkość prowadzi do zakrzepów krwi, wyraz zakrzep jest już nam zrozumiały. Zakrzepy, zawały, udary, wczesna śmierć, powikłania po operacjach i tym podobne. To właśnie zagadnienia, które badał Czyżewski osiemdziesiąt lat temu. Po osiemdziesięciu latach trzymam w rękach sprzęt, który został stworzony zgodnie z pomysłem Czyżewskiego. Pomysł rozrzedzanie krwi lub pomysł przywrócenia przepływu krwi. Co to znaczy? Nawiązując do Czyżewskiego, pod koniec dnia u wszystkich ludzi, zarówno dorosłych, jak i małych, w średnim wieku i starszych, krew staje się bardziej lepka, gęsta i płynie wolniej, ponieważ w ciągu dnia krew straciła jony potrzebne do jej upłynnienia i rozrzedzania. Ilość tych jonów człowiek powinien uzupełniać na świeżym powietrzu, na spacerach w pobliżu wodospadów, nad morzem, w lesie, chociażby w przyzwoitym parku. Ludzie mieszkający obecnie jak w miastach, tak i na wsi stracili już tą zdolność wychodzić nawet na świeże powietrze. Dysponując sprzętem Moxi, możemy każdego wieczoru zwracać odpowiednią ilość jonów we krwi, lekkich jonów powietrza. Odwołując się do Czyżewskiego, odnosząc się do projektantów sprzętu Moxi, japońskich inżynierów, naukowców, którzy bardzo dobrze znają i realizują pomysł Czyżewskiego. Wieczorem używamy sprzęt Moxi przez jeden do dwóch godzin. Uzupełniamy niezbędną ilość lekkich jonów w celu rozrzedzania krwi lub powrotu dobrego stanu płynności krwi. W taki sposób, korzystając ze sprzętu Moxi, każdego wieczoru zapobiegamy wszelkim problemom związanym z lepkością lub gęstością krwi, zapobiegając zakrzepicy krwi. Rozrzedzanie krwi za pomocą nanoturmaliny, w której złożono pomysł lekkich jonów i pomysł ten badał Aleksander Czyżewski. Drugim zadaniem, który spełnia sprzęt Moxi w stosunku do stanu krwi, to eliminacja toksyn. Pod koniec dnia nagromadzamy ogromne ilości toksyn. Wynika to po pierwsze z aktywności mięśni, a po drugie z trawienia, w wyniku których we krwi pojawia się wiele toksyn. Im szybciej je wydalamy, tym szybciej krew wraca do swojego stanu i spełnia swoje niezbędne funkcje: odżywianie, karmienie wszystkiego tego, co należy odżywiać w nocy.
Eliminacji toksyn sprzyja ciepło podczerwone i L L L T laser podczerwony o niskiej częstotliwości podczas zabiegów za pomocą sprzętu Moxi w godzinach wieczornych. Wieczorem używam sprzęt Moxi jeden do jeden, pięć do dwóch godzin i w tym czasie zachodzą dwa niesamowite procesy. Krew się rozrzedza, staje się czysta. Krew otrzymuje ciepło podczerwone, a na skutek dodatkowego działania L L L T pozbywamy się toksyn. Za pomocą sprzętu Moxi od system pięć na dziewięćdziesiąt pięć dla całej rodziny szybko przywracamy płynność krwi i jej aktywne właściwości fizjologiczne.